Widzę krzyż, widzę wolność, gdy zobaczę grób, będę z Tobą i przez życie wieczne uwielbię Cię, doświadczając łaski Twej. Kiedy widzę krzyż, widzę wolność, gdy zobaczę grób, będę z Tobą i przez życie wieczne uwielbię Cię, doświadczając łaski Twej. Kiedy widzę krzyż, widzę wolność, gdy zobaczę grób, będę z Tobą i przez życie wieczne uwielbię Cię, doświadczając łaski Twej. Moja dusza wielbi Cię, doświadczając łaski Twej. Moja dusza wielbi Cię. Cudowny dar, wspaniały dar, moc Twoich ran zwycięża świat. Mój cały dług spłacony już i żyję znów przez łaski cud. Cudowny dar, wspaniały dar, moc Twoich ran zwycięża świat. Mój cały dług spłacony już i żyję znów przez łaski cud.
Jesteś wspaniały, jesteś Panie. Ty jesteś cudowny, wspaniały, wszechmocny. Halleluja. Panie, dziękuję Ci, że możemy dla Ciebie śpiewać, oddać Ci cześć. Dzięki, Panie, że jesteś przy nas, mimo tego, że popełniamy różne błędy. Halleluja. Oddamy Ci chwałę.
Usiądźcie, kochani. Jak czytałem opis w Ewangeliach tego, co poprzedzało to, o czym teraz śpiewaliśmy, o tym krzyżu, o tym czasie łaski, o tym zbawieniu. Gdy czytałem o tych dniach, wiecie co, tam się działy rzeczy, które działy się zazwyczaj, które były w zwyczaju, ale działy się też rzeczy niezrozumiałe dla uczestników tych wydarzeń. Uczniowie jak zwykle przygotowywali się do święta Paschy i to było jak zwykle. Jak zwykle była mowa o baranku i o wieczerzy, ale niezwykłe było to, że tego baranka nie było, a był nim Jezus. Jak zwykle trzeba było tą wieczerzę przygotować, ale niezwykłe dla nich było to, że mieli się udać do miasta. Tam miał wyjść człowiek z dzbanem wody, który zaprowadzi ich do domu i pokaże im salę na hasło: Mistrz mówi, że to już ten czas i czas na wieczerzę. I wiecie co, jeden z ewangelistów opisuje, że sala była wielka i ogromna. I to było dla nich zaskoczeniem. Zaskoczeniem dla nich było to, jak Jezus umył im nogi. Było to nietypowe w tym typowym święcie dla nich. Nietypowe były rozmowy i nietypowe rzeczy, które się działy, ale też czytamy, że tak jak zazwyczaj mieli w zwyczaju, odśpiewali hymn i wyszli na Górę Oliwną. I pomyślałem sobie, że coś w tym jest, że robimy często rzeczy zazwyczaj, bo mamy taki nawyk, bo zwyczajnie podchodzimy do pewnych rzeczy, ale też w życiu z Bogiem trafiają nam się chwile niezwyczajne, których tak jak uczniowie wtedy nie jesteśmy do końca w stanie zrozumieć i ogarnąć swoim umysłem. Ale wiecie, co jest wspaniałego w tej chwili, w tych sytuacjach? To, że On był z nimi w tych niezwykłych i niezrozumiałych chwilach dla nich, jak też w tych zwykłych rzeczach, jak przygotowanie, jak odśpiewanie hymnu, odśpiewanie pieśni, wyjście na górę.
I my mamy dzisiaj, jak zwykle, czy jak zazwyczaj, w pierwszą niedzielę miesiąca, czas, kiedy wspominamy tą wieczerzę, kiedy Jezus łamał chleb i mówił, że to jest Jego ciało, kiedy podnosił kielich z winem i mówił, że to Jego krew i czyńcie to na pamiątkę moją. I nasze życie składa się z rzeczy, które robimy zazwyczaj. Zazwyczaj rano albo wieczorem się modlisz. Masz w zwyczaju dawać na ofiarę, składać dziesięcinę. Może masz w zwyczaju pościć. Może masz w zwyczaju być w niedzielę w kościele. Ale powiem ci, że Bóg w tych sytuacjach zazwyczaj, w tych, co masz w swoim nawyku, też jest. I On potrafi przyjść w historiach zwykłych. I Paweł do nas pisze o tym w liście do Koryntian w 11 rozdziale. Pisze o pewnym zwyczaju, który przejął, do którego namawia Kościół. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy, złamał i rzekł: bierzcie i jedźcie, to jest ciało moje za was wydane, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc: to jest kielich, to jest nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie, z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. I to jest dzisiaj ten moment, jak zwykle. Ten moment zaplanowany, ten nasz porządek, który przyjęliśmy tutaj w Kościele, że w ten sposób świętujemy i mówimy o dziele krzyża. I powiem ci, że pomimo tego, że wpisuje się to w nasz harmonogram i nasze działanie, jest to coś jak zwykle, czy zazwyczaj, to Bóg też w tym może być obecny. Tak jak był w tych nawykach, w tych rzeczach, które czynili zawsze, tak dzisiaj może być obecny, jest obecny w tym, co czynimy. Powstańcie, pomodlimy się pobłogosławimy ten chleb, pobłogosławimy to wino. Czas wieczerzy to jest czas wieczerzy, tak jak Paweł pisał, dla tych, którzy zdecydowali się swoim życiem świadczyć o zmartwychwstałym Chrystusie. Jeżeli podjąłeś decyzję, że swoim życiem świadczysz o tym, że Chrystus zmartwychwstał, że został ukrzyżowany i zmartwychwstał, jest to czas twojej wieczerzy. Jest to czas stołu, do którego możesz przyjść.
Panie, dziękuję Ci za łaskę, którą nas obdarzyłeś dzisiejszego dnia. Dziękuję Ci, że możemy wspólnie wraz z moimi braćmi, z moimi siostrami uczcić te dzieło, jakie dokonałeś na krzyżu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją ofiarę z ciała i z krwi, którą poniosłeś za nas, za nasze winy. Dzięki niej możemy mieć dostęp do naszego Ojca w niebie i cieszyć się Jego obecnością przez całe nasze życie. Tobie i tylko Tobie, Panie, składamy wszelką cześć i chwałę po wszelki czas. Amen.
Dziękujemy Ci też, Ojcze, za to wino, które jest symbolem Twojej świętej krwi, która została przelana za mnie, za nas na krzyżu. Dziękujemy Ci za tą łaskę i miłość okazaną nam. Amen. Poproszę w pierwszej kolejności zespół.
Panie, przychodzę, weź duszę mą. Pamiętam wzgórza Golgoty, gdzie za mój grzech przelałeś krew. Wszystko, co posiadam dziś, oddaję, Panie, Ci. Przywiedź mnie pod krzyż, gdzie przelałeś krew. Na kolanach mych dziś oddaję się. Wybaw, Panie, mnie, cały jestem Twój. O, przywiedź, przywiedź mnie pod krzyż.
Zszedłeś na świat, zabito cię, to dla mnie. Tyle cierpiałeś, by zmazać mój grzech. Mój Jezu, wszystko, co posiadam dziś, oddaję, Panie, Ci. Przywiedź mnie pod krzyż, gdzie przelałeś krew. Na kolanach mych dziś oddaję się. Wybaw, Panie, mnie, cały jestem Twój. O, przywiedź, przywiedź mnie pod krzyż.
Dzięki Ci. Dzięki Ci, Ojcze. Dziękujemy Ci, Ojcze, za Twój krzyż, za Twoją przelaną krew, Panie. Wdzięczni Ci jesteśmy za to, Panie, i pragniemy Cię uwielbiać w tym dalszym części tego, co będziemy robić, aby Tobie popłynęła chwała i cześć. Amen.
Dzięki Ci, Jezus, dzięki Ci, Panie. Halleluja. Amen. Kochani, zapraszam Was teraz, będziemy zbierać nasze ofiary, nasze dziesięciny, nasze pieniądze. Nie będę zachęcała Was swoimi słowami, że warto, ale wspomogę się słowami, które są zapisane w Biblii, które napisał święty Piotr i były odczytywane w wielu wspólnotach. A powiadam wam, kto sieje skąpo, skąpo też żąć będzie, a kto sieje obficie, obficie też żąć będzie. Każdy tak jak sobie postanowił w sercu, nie z żalem albo z przymusu, gdyż ochotnego dawcę Pan Bóg miłuje. A władny jest Bóg udzielić wam obficie wszelkiej łaski, abyście mając zawsze wszystkiego pod dostatkiem mogli hojnie łożyć na wszelką dobrą sprawę. Zapraszam was.
Słuchajcie, 1 luty już dzisiaj jest, a przed chwilą był Sylwester. Nie wiem, jak wy się z tym czujecie, ale czas ucieka. Niesamowite, jak czas szybko leci. Więc szykujemy Sylwestra następnego już, może co <laughs> lepiej zacząć organizować. Może być, nie? Ale mam nadzieję, że macie się dobrze, a błogosławimy tych, którzy się źle mają, może są w domach, zostali. Mamy czas przeziębień, grypy, więc liczymy, że macie się dobrze i wkrótce będziemy się mogli widzieć. Słuchajcie, dzisiaj taki temat, chcę mówić dalej cały czas o domu Ojca, o tym, że w nim czuwamy. Wiecie, Bóg ma pewien cel w tym, że powołał ciebie.
Bóg ma pewne pragnienie co do ciebie. Pewną myśl. On nas nie powołuje tak, wiecie, tylko po to, abyśmy mieli do nieba bilet. Ale On ma pewną myśl. On chce, abyśmy my dojrzeli do pewnego miejsca. Do miejsca synostwa. Do takiego miejsca, w którym będziemy na tyle dojrzali, że będziemy wiedzieć, co my mamy w Nim, kim On dla nas jest. Że nie będziemy zastanawiać się, czy Ty, Boże, jesteś ze mną, czy Ty nie jesteś ze mną. Jesteś w niedzielę, bo jest atmosfera, ale w poniedziałek to już nie. Ale Duch Święty pracuje z Tobą, nad Tobą, aby doprowadzić cię do takiego miejsca dojrzałości, do